Tym, co ten cykl robimy, prawdziwa natura Boga. I kolejna rzecz, dzisiaj nie będę was za dużo przynudzać, ale wiem, że jest potrzeba i to pokutuje w ludziach taka proste rzeczy, na których się możemy wywracać. Gdy przychodzisz do Chrystusa, w momencie możesz usługiwać. Wiesz, usługiwanie nam się kojarzy, a to pastor usługuje, czy tam ktoś, kto ma służbę. Nie, ty już jak głosisz Ewangelię, to już usługujesz. W momencie, i dzisiaj chciałabym powiedzieć o Bożej dobroci w usługiwaniu. Wiecie, że większość chrześcijan jest bardziej świadoma swoich grzechów niż swojej dobroci w Bogu. To, co mamy. Bardziej my jesteśmy świadomi swoich grzechów. Jest to najbardziej widoczne, gdy próbujemy komuś usłużyć. I gdy ty chcesz usługiwać, diabeł, wiecie, że to jest jego robota. Dajmy na to, dam przykład. Zmagałeś się z jakąś tam chorobą, z jakimś niedomaganiem ciała i chcesz uzdrowić. I słyszysz zwrotkę, ktoś ci mówi, boli mnie tu czy tam, a on ci szepta do ucha. A sam jesteś chory, albo byłeś chory i co, ty będziesz teraz uzdrawiał? I wiecie, jak my nie wiemy, że nie to nasza zasługa, ale Chrystusa w nas, to nas to nieraz, a może poczesać. I możesz nieraz się nie odezwać, wycofać się. I On cię już wtedy ma. Jesteś pokonany. Jesteś w tym momencie pokonany, bo myślisz, że dzięki twoim zasługom, dzięki twojej pułapie świętości to robisz? Nie. Ale on tak będzie próbował. Będzie ci wskazywał twoje błędy i powie, ty chcesz kogoś ze zniewolenia, a jeszcze masz jakieś zniewolenie, a jeszcze tu masz, a ty się rwiesz i będziesz. To jest jego dobry patent i wiem, że się sprawdza. Jak tylko raz mu pozwolisz wejść, on przyjdzie później jeszcze z większą siłą. Jeżeli zgodzisz się z tą myślą, że Boża moc działa proporcjonalnie do twojego pułapu uświęcenia, leżysz. Leżysz i kwicisz.
Jeżeli myślałbyś, że twoje postępowanie przyczynia się do pułapu usługiwania i mocy, to nigdy byś nie był wystarczający. Nigdy. Ale Jezus jest wystarczający. On jest wystarczający w tobie. Myślisz, że ja jeszcze jestem niewystarczająco dobry, jeszcze mi to, ja za mało chodzę w Chrystusie, albo jeszcze ja to nie robiłem, to jeszcze muszę chyba trochę... Koniec. Nie o to chodzi. Bo to jest wracanie do Starego Przymierza, do uczynkowości. I w tym nigdy nie będziesz miał sukcesu. Wiesz, co będziesz miał wtedy? Frustrację. To na przykład dzisiaj, zobaczcie, przyszła kobieta. Usłyszała słowo. Dużo usłyszała. I teraz, jakbyś pomyślał, że dzięki twojej elokwencji, dzięki temu, co ty powiedziałeś, niewystarczająco pewnie wyszła. A, coś myśmy tu zrobili, wyszła. Nie. Bo by to było mega frustrujące. Byś był załamany i zniechęcony i byś nie próbował mówić. Nie o to chodzi. Bo wiecie, o co chodzi? Że ludzie, sami wiecie, ja przez tyle lat z Bogiem, zżynasz się, wykładasz to słowo i to słowo jest kompletne. Ty zrobiłeś wszystko, ale człowiek nie chce. Ale to człowiek nie chce. I ty myślisz, a, bo to może ja tak. Nie, ty jesteś narzędziem. To Duch Święty ma przekonać tego. To jest tak jak z glebą. Tak jak z glebą. A najgorzej, jak się dasz zapętlić, bo myślisz, że coś <clears throat> nie uratowałem człowieka. O, ta kobieta teraz wyszła. Nie może nas nawet na gram wybić taka sytuacja. Jest uwielbienie, ktoś wychodzi, niech wychodzi. Niech wychodzi. My zrobiliśmy wszystko. Jezus w tobie, w tobie Jezus. Nie ty ze swoją tu. Nie, nie o to chodzi. Jak to zrozumiecie, to będziecie prawdziwie wolni w usługiwaniu. To ta dusza, czy tej kobiety, czy ludziom, gdy mówiliście, jest martwa i ona nie chce skorzystać z prawdy. Ona nie chce skorzystać z prawdy. Ty zrobiłeś wszystko.
Wiecie, sami. Mówicie, a jednym uchem ktoś słucha, a drugim wypada. Widzicie to. A czym dłużej w Bogu chodzicie, tym bardziej to w ogóle łykacie. Myślę, że wy też nieraz tak macie, że w ogóle nawet nie otwieracie ust, bo wiecie, że ten ktoś nie przyjmie. Albo w dwóch, trzech zdaniach już wiecie, że ten człowiek w ogóle nie chce. Nie chce Boga. Niektórzy nie biorą poważnie słowa życia, ale to też jest też do nas. Zbawienie to jest number one, wiadomo, ale to jest też do nas, jeżeli słyszysz słowa życia, a nie chcesz odnowić umysłu w danej dziedzinie i trwasz przy starych tokach myślowych, to jesteś jak ta gleba niektóra. Nie ta czwarta. W Ewangelii Mateusza, Marka 4 jest, nie będziemy czytać, znamy to. W niektórych ludziach nie zapuszcza słowo korzenia, w ogóle nie zapuszcza nic. Nic im to nie robi, nic, kompletnie. Może przeczytam. Jest też napisane w słowie w Ewangelii Mateusza 11:15. Kto ma uszy, niechaj słucha. Kto ma uszy, niechaj słucha. Głosisz słowo. Wiecie, że nie jest Bożą wolą, nie jest to Bożą wolą, żeby było tak, żeby przychodził i pożerał diabeł ludzkie dusze. To nie jest jego wolą, ale Bóg dał ludziom wolną wolę. Ja w początkowej drodze swojego życia z Bogiem też myślałam, że chyba źle coś powiedziałam, jakbym tak powiedziała, albo to brakowało mi. No, na kim polegałam? Na sobie polegałam. Na sobie tylko. Wiecie, że to nic nie działa. Nie działa. Nie działa. Nie to, że ja coś tam nie powiedziałam. Ja po prostu polegałam tylko na sobie. Bo ja już się poczytałam sobie Biblię. Już taka, już święta. Już święta, wiem wszystko. Teraz ja jak powiem? Nie. We wszystkim musimy bezgranicznie ufać Bogu. Nie sobie. Bogu ufać. Jeśli twoja pewność jest w swojej własnej dobroci, to jesteś na dobrej drodze, żeby szatan regularnie do ciebie przychodził i ci robił kuku. Regularnie.
Nigdy nie myśl, że gdy więcej coś robisz, to Boża moc jest bardziej. Nie. To tak nie działa. To tak nie działa. Przypomina mi się taka historia, jak czytałam w książce, Andrew Wommack opowiadał tak: o, zaplanowałem sobie, że poświęcę ten dzień, nic, odstawię wszystko, wyłączę, poświęcę na pościg, modlitwę, czytanie słowa. Wtedy jak pójdę. W ogóle ten dzień wypadł zupełnie inaczej. Poświęcił go człowiekowi, zjadł z nim dobry obiad, rozmawiali luźnie. On całkowicie tak był. I ten człowiek, tego człowieka przyprowadził do Chrystusa. I powiedział: Boże, przecież to nie o to chodzi. Ja po prostu tylko się Tobie poddałem. A myślał, że jak on coś tam, taki się świętusiusionioniowy zrobi, to wtedy on więcej będzie mógł działać. Bóg mu pokazał, nie. To nie chodzi o ciebie. O Chrystusa chodzi. O Chrystusa w tobie chodzi. Bóg nie używa cię ze względu na twoje postępowanie. Bóg nigdy nie miał kogoś wystarczającego całkowicie. Jak czytacie Słowo Boże. Nie miał. Jezus jest tym kimś wystarczającym. Jezus w tobie jest tym kimś wystarczającym. I wszystko to, co otrzymujemy od Boga, otrzymujemy przez łaskę. Wiecie, jak jest? Początkowe społeczności, jakiekolwiek nasza, jak się zawiązywała, płyniemy w takiej zaufaniu totalnym. Jesteśmy tacy świeżaccy, taki ojejku, wszyscy są, a później zaczyna się rywalizacja. To jest normalnie norma w Kościele. Później tak, ty zaczynasz coś robić, robisz, bo chcesz, chyba nie? Ty robisz i tak patrzysz, o, ja to robię, ten nie robi to. No i dlaczego tak jest? Dlatego kościoły są takie, jakie są. Wiecie co? Wiele razy słyszałam od najbliższych mi osób, bo mnie najbardziej znają. Widzą mnie w sytuacjach, nie tylko w kościele.
W moim postępowaniu. Ty? Uzdrawiasz? Ty Kościół prowadzisz? Ty to czy tamto robisz? Ty ze swoim postępowaniem? No ale tu nie chodzi o moje postępowanie. Tu chodzi o łaskę i w Bogu co mam. Lecz świadomość, że wszystko mam dzięki Jezusowi, pozwoliła mi się podnosić z kolan. Pozwoliła mi tu przychodzić co niedzielę. Tylko to. I kiedy byłam słaba, najbardziej nieraz, to było tu najbardziej mocno. Tylko to. Tylko to. Nikt ci nie może tak powiedzieć, bo to ja nie robię, czy ty nie usługujesz dzięki twojemu pułapowi, tylko Chrystusowi w tobie, dzieła skończonego. Zostałam uwolniona od krytyki innych ludzi. Nie mówię, że nieraz to mnie nie boli, bo nie jestem tym stołem. Tylko potrafię się szybko z tego podnieść. Ja robię to w Jego imieniu. Zobaczysz więcej manifestacji Bożego działania, gdy zmienisz swoje myślenie na ten temat. Nic nie musisz zasłużyć. I teraz na pewno wam się nasunęło. No to co? To mam prowadzić grzeszne życie? Jak to tak w ogóle? To mogę grzeszyć. Nie, nie możesz grzeszyć. Zresztą wszystko możesz, lecz nie możesz używać, tu jest to, trzeba to zrozumieć, nie możesz używać swojej świętości jako podstawy swojej relacji z Bogiem. I swojej świętości jako podstawy relacji z Bogiem, jako bycia używanym przez Boga i przyjmowania od Boga. Nie, powód jedyny, dwa są powody do świętości. Dlaczego masz być święty? Jesteś święty w duchu, a wiecie, co z duszą trzeba robić? Dlatego, żeby cię diabeł nie dojeżdżał, to jest... i żebyś był właściwą wizytówką Chrystusa. Tylko po to. Nie po to, że się będziesz rzymał i wtedy wiecie, że o, daję, bo otrzymam. Daję kapuchę, to bo będę miał kapuchę. Nie, to nie tak działa. To nie jest podstawa relacji z Bogiem.
Ale gdy to pojmiesz, on, diabeł, nie będzie cię wprowadzał na emocjonalną huśtawkę. Taka huśtawka emocjonalna, działająca proporcjonalnie do twojego postępowania. Postępujesz dobrze? Uuu, dobrze. Nie postępujesz dobrze? Uuu, na huśtaweczkę i czujesz się jak główienko. O to mu chodzi. O to mu chodzi. Robisz to dla dwóch powodów. I płyniesz. Płyniesz z Bogiem w łasce. Płyniesz po prostu. Ty jesteś jak ten młotek tylko. Jak ten młotek. I zobaczcie, jest... I wchodzisz gdzie? W najważniejsze, najcudowniejsze miejsce odpocznienia w Bogu. Odpocznienie w Bogu jest mega, tego świat nie ma i bez Boga nie będzie miał i nie będzie rozumiał odpocznienia. Gdy odpoczywasz w Bogu, tam się posilasz. I co jest jeszcze napisane w Koryntian, w 2 Koryntian 12:10. Znamy to. Kiedy jesteś słaby, wtedy jesteś mocny. Wiecie, o jaką słabość chodzi? Ktoś powie, no to co, mam być takim popychadłem? Nie o to chodzi. Ty masz być nie opasły w swojej duszy. Ty masz polegać na Bogu, nie na sobie. Wiele razy mogę wam zaświadczyć, przychodziłam tu, nie miałam kiedy w ogóle, chaos był w moim życiu, co przygotować, co wam tu powiedzieć. Wiele razy doświadczałam tak, a teraz otworzę usta, a ty mi, Boże, je wypełnisz. Wtedy miałam number one słowo. Number one, to cudowne to jest. Ale my się dajemy wpuścić w taki kanał. I zobaczcie, jak jest w krajach afrykańskich. Dlaczego oni doznają tak szybko uzdrowienia? Bo oni nie mają opieki medycznej i za rogu nie mają apteki. A my? A to kupię se przeciwbólowy. To se wezmę to, to se skorzystam z tego. Dlatego tak to nie działa. Ufamy co? Trudno nam jest się z tym zmierzyć i to jest trudne. To jest trudne. A oni mają <laughs> tylko Chrystus. Chrystus mi tylko został. Nie za rogiem apteka. Tylko Chrystus.
I tak możemy odnieść, to jest dziedzina zdrowia, ale do każdej innej dziedziny możemy to przystawić. Do każdej innej dziedziny. Gdy postępujemy tak jak pod prawem, dokładnie odwrotnie robimy to, co Bóg zaplanował. Odwrotnie. Wszystko odwrotnie jest. Nigdy naturą Boga nie było, żeby ci dał list zadań do wykonania. To, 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 to musisz wykonać. Dopiero coś tam będziemy działać. On taki nie jest. Wiecie, że On nas kocha bezwarunkowo. I nie jest to oparte na twoim postępowaniu. Straszne to by było. Ja jestem matką i wiem. Kocham moje dzieci. Jak to dzieci? Jeden jest lepiej się zachowuje, drugi gorzej. Ale czy ja zmniejszam miłość do nich? No nie. No nie da się tego tak zrobić. Ja się mogę zezłościć. Ja się mogę sfrustrować przez chwilę. Ale pułap miłości do moich dzieci się nie zmniejsza. I nie jest w ogóle warunkowy. Nie jest. Tak ma Bóg z nami. I wiecie, co jest jeszcze takie dla nas takie niebezpieczne? Czasami pozwalamy, żeby wiedza nas nadęła. Jesteśmy wtedy skoncentrowani na sobie i jesteśmy skoncentrowani, jak już mamy tą wiedzę, już wiemy, co mamy w Bogu, jesteśmy bardzo skoncentrowani, co Bóg może dla mnie tylko zrobić. My nie musimy tak wybierać między tym, albo drudzy ludzie, wiecie, to są takie dwie huśtawki. Jeden jest doktrynalnie szuka, tak, i wychwytuje, a drugi znowu tak. Wiem, że mnie Bóg kocha, ale nie wiem, jakie jest w ogóle powołanie dla mnie. Idzie tylko w miłość i nic nie wie. Drugi zżyna się znowu z drugiej strony. A w ogóle nie chodzi o to. Chodzi o to, co Jezus zrobił. I ty tak wtedy płyniesz w miłości, wiesz, co masz w Chrystusie, nie frustrujesz się, odpowiednio używasz narzędzi, dobrze Go słyszysz, bo nie jesteś sfrustrowany i wchodzisz w głęboką interakcję z Bogiem. I co On się robi?
Prawdziwym centrum twojego życia. On się robi centrum twojego życia. Zobaczcie, jak pierwsi chrześcijanie. Nic oni nie mieli, oni mieli tylko Chrystusa. I dla nich było zaszczytem, że on umarł dla Chrystusa. Ja nie mówię, że mamy umierać dla Chrystusa. Ty masz umierać dla Chrystusa w swojej duszy. Każdego dnia. To jest twój wyrok. Ty wtedy będziesz całkowitym kanałem dla Boga. W tobie będzie się to po prostu, z ciebie to będzie wychodzić i to się będzie wylewało. Bez żadnych trudów, bez żadnych takich zrzymań. Jeżeli On będzie takim oddechem twoim. Weźcie to sobie do serca, bo my mamy tendencję, ludzie, bo my byliśmy przesiągnięci jeszcze w łonie matki prawem. I to nas liże. I diabeł o tym dobrze wie. Że kochani, kiedy jesteś słaby, wtedy jesteś mocny. Amen. <laughs> Nie będzie, nie, <laughs> waszym to nie.